Siema, tutaj ABES, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś triplexowy Moon Sparkle, 36 strzałów, 30 mm. Kosteczka niestety tylko z jednym lądem, nie ma tutaj rezerwy. F3 C oczywiście posiada, dolot plus minus 40 metrów, czas działania około minutki i gramatura 648 gramów. Rok produkcji 2024, czyli jest to całkiem nowa partia po prostu kosteczki, którą od lat już raczej znacie. TXB 026. Zobaczymy, jak ona się zaprezentuje. Za chwilę zapraszam Was do samego odpalenia. A teraz wpadajcie jeszcze do opisu, tam znajdziecie linki na mojego Instagrama czy do sklepu odpalaj.pl, gdzie może Moon Sparkle nie ma, ale jest dużo innych kostek od Triplexa, także zapraszam, tym bardziej, że macie tam mój kod rabatowy na 10%. Także trzymajcie się, widzimy się już przy samym odpalaniu.